Siema, dzisiaj taki krótki film, który powstał tak totalnie przypadkowo, bo dodali do FIFA e, możliwość zaglądania do paczek, nie? I teraz e, zaglądałem jeden dzień, dzisiaj jest chyba drugi dzień, jak zaglądam, tak, bo oni chyba to wczoraj dodali o osiemnastej. Ja już te pierwsze paczki promocyjne coś tam przejrzałem, potem jakieś tam zwykłe złote paczki, później srebrne i się okazało, że jakaś tam srebrna e, karta była w miarę droga, no to kupiłem sobie tą paczkę, tam nie pamiętam za ile, za pięć tysięcy? Teraz sprawdzimy, za ile są te e, srebrne paczki, za dwa i pół i trzy siedemset pięćdziesiąt. To chyba kupiłem tą za trzy siedemset pięćdziesiąt. Trafiłem kartę, znaczy w sumie była tam karta już warta pięć tysięcy, więc ją kupiłem, ta karta się przydała. No ale to, co się dzisiaj stało, patrzcie to. Otwieram paczkę za stówę, Jimenez. Po czym dochodzę do paczki za czterdzieści pięć ka, a tu Roberto Carlos, dziewięćdziesiąt jeden overall. Kupujemy tą paczkę. No kup paczkę, oczywiście, że kup paczkę. Ale jaki w ogóle fart? Bo ja to mogę co prawda sprzedać. Ile on jest warty, tak z ciekawości. osiemset tysięcy. I szczerze powiem, że to, co zrobili na koniec tej fify, że możesz sobie sprawdzić zawartość paczki, to jest super możliwość zarobku, no właśnie tak jak teraz. Za jakiś czas będziesz sobie sprawdzał paczkę, patrzysz, o, trafię coś wartościowego, gdzieś tam z klubu posprzedajesz jakieś niepotrzebne karty, jakieś tam, wiecie, jakieś e, kontrakty, jakieś coś, te wszystkie pierdoły, które się tam nagromadziło przez cały sezon po dwieście trzysta sztuk, to posprzedajecie i macie paczkę z dobrą kartą, tu na przykład trafiłem po prostu ikonę wartą osiemset tysięcy. Idzie fajnie sobie zarobić i jeszcze powiedzmy bardziej ulepszyć ten skład. Jeszcze w ogóle w tej paczce dwie karty osiemdziesiąt trzy, to już w ogóle jest szok, jak na paczkę za czterdzieści pięć ka. No. Więc to sobie dodamy do klubu. I to w sumie wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Po prostu chciałem się pochwalić tą paczką. A przy okazji, jak już mamy takie szczęście, to sobie zajrzymy jeszcze do tych dwóch promocyjnych, co mi zostały. A nuż jeszcze coś tutaj będzie, to będę kupował. Rance? Weź, o, to jest Umtiti albo ktoś? Umtiti. Dobra, ta paczka nas nie interesuje. Jeszcze tą paczkę za dwadzieścia pięć ka. Zobaczmy, czy może tutaj coś będzie. Ale głównym motywem po prostu tego odcinka jest to, że po prostu zacząłem tą ikonę, mówię, aha, od razu włączam nagrywanie. Od razu muszę się pochwalić, co potrafiliśmy. Tu już nic takiego dobrego nie będzie. Kolejna próba dopiero jutro. Nie, bo one są e, że paczki wygasają po czterdziestu minutach, więc macie czterdzieści minut, jak traficie już coś dobrego, żeby posprzedawać karty wszystkie, albo powysyłać na rynek, żeby szybko posprzedawać, albo po prostu po quick sellować to, co się da. Wtedy można właśnie załatwić sobie kar-, e, kolejną dobrą kartę, a te paczki chyba są odświeżane to co codziennie, tak mi się wydaje, bo te zwykłe, one tu mają, że kolejna jest na przykład za pół godziny, nie? One tam też są dniówki na nich, one mają dopis-, opisane dokładnie kiedy, a tamte mają, że, e, opcja niedostępna, że nie wiadomo kiedy, ale tak obstawiam, że też dwadzieścia cztery godziny. Także dobra. Dzisiaj wszystko. Dzięki za uwagę i cześć.